Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Dla Podlaskiego. Dzisiejszym gościem jest pani Izabela Siemieniako, przewodnicząca Podlaskiej Rady Kobiet, prawniczka, psycholożka oraz bizneswoman. Dzień dobry, witaj Izo.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa również.
Iza, no tak jak powiedziałem na wstępie, tych funkcji masz bardzo wiele, ale na początku porozmawiajmy o życiu prywatnym. Powiedz mi, jak łączysz pracę zawodową, bo wiem, że pracujesz w międzynarodowej korporacji, odpowiadasz za całą Europę, ale siedziba tej korporacji jest w Białymstoku, z czego się bardzo cieszę, z życiem prywatnym. Czy w ogóle masz czas na jakieś hobby, przyjemności, które wykonujesz właśnie w życiu prywatnym?
No cóż, pytanie jest bardzo kompleksowe, dziękuję Ci za nie. Tak, oczywiście te, te, te role, które łączę życiowo, to zarówno role zawodowe, jak i społeczne, no i zupełnie rodzinne. Jestem mamą dwóch chłopców, jestem też żoną, jestem córką i wnuczką, więc te wszystkie role staram się połączyć w najlepszy możliwy sposób. Czy mi wychodzi? Jak zawsze. Czasem wychodzi, czasem nie wychodzi.
No dobrze, a co robisz w wolnym czasie?
To w wolnym czasie bardzo lubię kontakt z naturą. Takie well-being, takie totalnie podlaskie. Kopię w ogródku, karmię dzikie zwierzęta, chodzę sobie na spacery i uprawiam sport. I Podlasie, czyli region, gdzie mieszkamy, bardzo temu służy.
A jaki sport uprawiasz?
No siłowy, taki totalnie siłowy, czyli ciężary, siłownia i, i, i wiesz, coś, co może, pozwala mi zejść z ciężaru myślenia o obowiązkach służbowych i społecznych, bo czuję dużą odpowiedzialność, więc też ciężar jest duży, i wejść właśnie w taki rytm bycia z naturą razem z dziećmi.
Jesteś przewodniczącą Podlaskiej Rady Kobiet i chciałbym głównie o tym porozmawiać. Powiedz mi, jak w ogóle odnajdujesz się w tej misji społecznej? No bo działasz na co dzień zawodowo, ale również wiem, że z tym życiem zawodowym musisz łączyć życie em, społeczniczki, życie osoby, która jednak, której jednak zależy na tym, aby zrobić też coś dobrego dla świata i dla naszego regionu.
Mhm. Tak, to prawda. Sam wiesz, że bycie społecznikiem to jest praca dwa cztery na dobę, bo tak naprawdę nawet jak nie jesteś w pracy w tym momencie, to myślisz o niej, bo to jest naturalna część, jakaś cząstka osobowości. No to bycie społeczniczką to jest wyniesione u mnie bardzo mocno z domu. Moja mama jest aktywną społeczniczką i zawsze łączyła tę rolę bycia mamy, zawodową i społeczną, więc naturalnym wydaje się dla mnie to łączenie wszystkiego. Rola przewodniczącej Rady Kobiet, którą mam zaszczyt pełnić już od ponad roku w drugiej kadencji Podlaskiej Rady Kobiet, daje mi bardzo dużo satysfakcji, bo Rzeczywiście wszystkie pomysły, które gdzieś tam w mojej głowie kiełkowały, razem z koleżankami z Rady, które są niezwykle sprawcze, zaangażowane, możemy realizować po prostu szybciej i bardziej skutecznie. Bardzo mi zależało na początku tej roli, żeby nie było to ciało czysto fikcyjne, czyli rada, która po prostu sobie gdzieś jest. Zależało mi na tym, żeby to było ciało, które rzeczywiście działa, rekomenduje, sprawdza i funkcjonuje w tym naszym obiegu tutaj wojewódzkim jako realne działaczki i realny głos kobiet, a nie tylko fikcyjne założenie.
No wiem, że jesteście bardzo aktywne, zresztą razem realizowaliśmy wiele projektów, między innymi projekt Bezpieczna Podlasianka. Może powiesz coś o nim trochę więcej po pierwsze, a po drugie, jakie plany na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, jeżeli chodzi o ten projekt, ale również działalność Podlaskiej Rady Kobiet.
O, z przyjemnością. Tak, bardzo Ci dziękuję w ogóle za chęć i podjęcie rękawicy w zaangażowaniu w projekt Bezpiecznej Podlasianki, bo rzeczywiście ten projekt wynikał ze zgłoszonych nam bezpośrednich potrzeb od mieszkanek województwa podlaskiego. No wiemy, że żyjemy w takich czasach, które są czasem transformacji. To bezpieczeństwo staje się coraz ważniejsze i kobiety, matki, córki zgłaszały nam dużą potrzebę po prostu poczucia się pewniej, bezpieczniej w tych czasach. I tak jak zgłosiłam się do Ciebie z tym projektem i mówiłam, że to, to dobry kierunek i wspólnie się zaangażowaliśmy, stworzyliśmy wspólnie z Komendą Wojewódzką Policji też cykl warsztatów. Odbyło się sześć spotkań, w których uczestniczyło od trzydziestu do pięćdziesięciu kobiet, więc realnie praktycznie trzysta kobiet w ubiegłym półroczu.
W, jak, w jakich miastach odbywały się te warsztaty?
Już Ci mówię, to był Białystok, Zambrów, Łomża, Suwałki, e, Siemiatycze. W przyszłej edycji, bo oczywiście zamierzamy to kontynuować, znowu planujemy wyjść w całym województwie i planujemy kolejne sześć spotkań. Oczywiście tutaj Urząd Marszałkowski wspiera inicjatywy jako partner strategiczny. Twoje wsparcie, Krzysztof, jest bardzo cenne, ale też Komendy Wojewódzkiej Policji, która przy wsparciu instruktorów daje profesjonalny trening. Powiem Ci, że to jest świetne, bo to nie tylko platforma, gdzie kobiety uczą się realnie reagować na zagrożenia, ale też świetna atmosfera i takie miejsce spotkań, takie miejsce, gdzie możemy poczuć się znowu na, poczuć zaufanie do siebie i poczuć takie działanie razem. A to jest ważne w kontekście ankiety, którą teraz robiłyśmy i chętnie Ci o niej opowiem, jeśli jesteś ciekaw.
Bardzo chętnie posłucham o tej ankiecie, ale przy okazji też powiedz o kolejnych priorytetach Podlaskiej Rady Kobiet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Wiesz co, właśnie poniekąd te priorytety też są wyznaczone przez ankietę, którą przeprowadziliśmy, czyli ankietę badania potrzeb y, mieszkanek województwa podlaskiego w zakresie rozwoju i edukacji. Wstępne wyniki, ponieważ oficjalne będą publikowane na, na przełomie lutego i marca. Ankietę robiliśmy wspólnie z Wydziałem Socjologii Uniwersytetu w Białymstoku i Urzędem Marszałkowskim. Te wyniki pokazują nam, że kobiety potrzebują miejsc spotkań, potrzebują platform, gdzie mogą się poczuć zaangażowane społecznie, gdzie mogą wyjść z domu, zdobyć e, Takie szeroko pojęte kompetencje w zakresie bezpieczeństwa, ale też w zakresie takim socjalnym, bycia razem, pokazują duże przeciążenie społeczne i to, że mimo że jest bardzo dużo inicjatyw w miastach głównych, to w mniejszych obszarach kobiety potrzebują miejsc, gdzie mogą się spotkać, pobyć razem i zrobić coś konstruktywnego.
Czyli wychodzicie teraz do mniejszych miejscowości, jak rozumiem, jako Podlaska Rada Kobiet.
O, słuszny wniosek. Tak, jak najbardziej wychodzimy do mniejszych miejscowości. Takie też było główne założenie przy pierwszych priorytetach Rady, aby rady, generalnie Rady Kobiet powstawały w województwie jak najgęściej i jak najczęściej. Dlaczego? Dlatego, że lepiej będą w stanie odpowiadać na potrzeby kobiet lokalne niż my jako centralna rada tutaj z, z wojewódzka. Dlatego też współpracujemy z tymi lokalnymi radami i na podstawie ich zgłoszeń robimy te nasze aktywności w tych, w tych miejscach, więc tak.
No właśnie widziałem tą waszą aktywność, nie tylko jako Podlaska Rada Kobiet, ale również jako Białostocka Rada Kobiet, bo ona była pierwsza w województwie, ale teraz tych rad kobiet jest więcej w, w naszym regionie.
Tak.
Powiedz mi, gdzie udało się utworzyć Rady Kobiet, w jakich powiatach, w jakich miastach, gdzie one prężnie działają?
Świetnie, tak. Zaczęłyśmy oczywiście Białostocką Radą Kobiet i tu jestem bardzo dumna, bo też jestem członkinią tej rady. Tu mamy też na, na, na tapecie świetną inkubator przedsiębiorczości, tak, dla białostoczanek, tak, przedsiębiorczą białostoczankę, więc programy znowu, które edukują kobiety i realnie dają narzędzia do rozwijania własnego biznesu. Natomiast wracając do Twojego pytania, inicjatywa, nie mogę powiedzieć, że to dzięki nam powstały te rady, ale szczerze namawiamy wszystkie lokalne, zaangażowane dziewczyny, kobiety do tego, żeby tworzyły te ośrodki u siebie i staramy się im trochę podpowiadać. Mamy już na pewno Radę Łomżyńską, mamy Radę Suwalską, mamy Radę Sejneńską, Radę Bielsk-Podlaski i Radę Kobiet Moniecką.
Rzeczywiście wygląda to nieźle. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się utworzyć w każdym powiecie takie Rady Kobiet, żeby była to platforma, która łączy działania, która angażuje kobiety w całym województwie do działalności. Powiedz mi, a jakie są największe bariery, aby zaangażować właśnie panie do tego, aby społecznie działały w naszym województwie?
Wiesz co, bariery, to, to słuszne pytanie, bariery się zmieniają, bo wcześniej barierami była ilość obowiązków domowych i nastawienie, tak, społeczne. Kobieta generalnie miała swoje miejsce w domu, no to nie ma co ukrywać, takie były czasy. Jesteśmy w trakcie ewolucji poniekąd kulturalnej, ale też obyczajowej, gdzie doceniamy coraz bardziej, widzimy potencjał w równości. Doceniamy to, że równość to nie jest walka z nikim. Równość to jest po prostu szacunek społeczny, w którym każdy może być, kim tak naprawdę jest. I jakby przechodząc dalej, największy problem, który widzimy dzisiaj, to nie są obyczaje, nie są mężczyźni, jak się często mówi, że my walczymy z mężczyznami, absolutnie nie. Problemem jest niechęć do zmiany.
To jest główny problem. I to, co często mówię koleżankom albo paniom z inicjatywą, po prostu zacznijcie to robić. Bo jak zaczniemy to robić, to znajdą się ludzie wokół nas i inicjatywy, które pomagają. Naprawdę, którym rozwijają skrzydła i pomagają to prowadzić.
Cieszę się, że, że panie w województwie podlaskim coraz bardziej angażują się w życie społeczne.
Angażują się.
Jest to bardzo, bardzo ważne. No, jak wiesz, ja działam w polityce i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało się stworzyć listę Koalicji Obywatelskiej, w której było pięćdziesiąt procent pań, pięćdziesiąt procent panów. I mam nadzieję, że w aktywności społecznej za chwilę panie jeszcze bardziej będą się angażować niż, niż panowie, bo, bo jest to bardzo ważne, abyśmy pokazywali, że wszyscy angażujemy się na rzecz naszego um, społeczeństwa. Powiedz mi, a z którego projektu Podlaskiej Rady Kobiet lub Białostockiej Rady Kobiet, której jesteś członkinią długo dłużej, jesteś najbardziej dumna?
Och, wiesz co, projektów jest bardzo wiele, bo tak naprawdę jako Białostocka Rada to nasz pilotażowy i największy projekt to oczywiście inkubator przedsiębiorczości, inkubator kobiecej przedsiębiorczości.
No właśnie, co, co, co robi ten inkubator?
To jest cykl szkoleń dla białostoczanek, które dają właściwość, właściwą wiedzę potrzebną do założenia działalności gospodarczej bądź też prowadzenia biznesu. Bardzo praktyczna wiedza połączona z networkingiem. Trzecia edycja już teraz w Parku Naukowo-Technologicznym z topowymi specjalistami z, z naszego województwa i z miasta. Naprawdę świetny projekt.
Kiedy się odbędzie kolejna edycja?
A jest właśnie w trakcie teraz naboru, więc zachęcamy, zachęcamy do sprawdzenia social mediów Białostockiej Rady Kobiet. Tam można wszystko znaleźć. No i oczywiście nasz projekt flagowy jako Białostockiej Rady Żółta Kanapa, czyli wierzę głęboko, że i Państwo, ale i Ty, Krzysztofie, słyszałeś o tym projekcie, więc to, to też na pewno projekt społeczny bardzo potrzebny w tych czasach przeciążenia. Natomiast jeśli chodzi o Podlaską Radę Kobiet, to aktualnie realizujemy ponad czterdzieści różnych projektów, inicjatyw, w które jesteśmy zaangażowane. Dodatkowo mamy pięć patronatów nad wydarzeniami, którymi staramy się nadać jeszcze większy rozgłos, a mają duże wartości społeczne. No i pracujemy nad kolejnymi dużymi projektami. Na pewno będziemy kontynuowały Bezpieczną Podlasiankę i chcemy skierować naszą uwagę bardzo mocno w stronę profilaktyki zdrowotnej, no i przede wszystkim zwiększenia słyszalności głosu kobiet w gremiach decyzyjnych, bo pamiętam taką rozmowę, kiedy rozmawialiśmy wspólnie i wspominałeś, że to też czujesz, że to nie jest w porządku, że mamy, mimo że kobiety stanowią pięćdziesięciodwuprocentową większość społeczną, to są niedoreprezentowane w tych grupach decyzyjnych głównie. I bardzo Ci dziękuję za tą uwagę, bo widzę, jak to później starasz się przekuwać w praktykę, te listy, w których rzeczywiście było uwzględnione parytety i, i inne twoje działania.
I suwak.
I suwak, tak, to, to, to naprawdę bardzo pomaga, bo nawet jak nam się wydaje, że na początku to jest bardzo sztuczne, to z czasem to wchodzi w zwyczaj i to jest bardzo wysoko potrzebne. I liczę też na to, słuchaj, że przez te nasze działania i połączenie działań społecznych też z administracją, no bo przecież jesteśmy, jako Podlaska Rada Kobiet działamy przy panu marszałku, jako Białostocka przy panu prezydencie, więc mamy te połączenia też administracyjne.
pozwoli, da większej odwagi kobietom do startowania też do ról politycznych. I e, wiem, że ty też mówisz o tym, że to jest potrzebne, więc liczę, że to da ci potencjał do tego, żebyś w przyszłości mógł współpracować z większą ilością koleżanek, posłanek i tu w regionie również.
Tak, rzeczywiście mam nadzieję, że w przyszłym Sejmie, ale również w przyszłej Białostockiej Radzie Miasta oraz Radach Gmin i Sejmiku Województwa Podlaskiego pań będzie więcej i do tego wszystkie panie właśnie zachęcamy, abyśmy mogli współpracować i startować wspólnie na listach wyborczych. Chciałbym serdecznie podziękować za tą rozmowę i oczywiście zapraszam Państwa na kolejny odcinek podcastu Dla Podlaskiego.
Dziękuję za ciekawą rozmowę. Państwu również dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do wspólnych działań.